Jedną z największych atrakcji podczas upałów jest basen letni przy ulicy Sobieskiego w Dębicy. Gdy tylko temperatura wzrośnie, tłumy młodych dębiczan chętnie korzystają z odkrytej pływalni w centrum miasta. Podczas tegorocznych wakacji przygotowano ceny biletów w promocyjnych niskich cenach. Od poniedziałku do piątku uczestnicy półkolonii letnich mają wstęp po 2 zł. Również 2 zł zapłacą dzieci i młodzież do lat 16 w każdy poniedziałek i czwartek.
Mamy nadzieję, że w ten sposób zwiększymy frekwencję oraz dostępność tego obiektu dla naszych mieszkańców. Zostały tam przygotowane drobne prace remontowe, ponieważ te duże prace wymagają ogromnych środków i będziemy się oczywiście starać o to, żeby w przyszłości ten obiekt był całkowicie wyremontowany. Na razie przygotowaliśmy boisko do piłki siatkowej, które zyskało nowy standard, bo uzupełnione zostały piasek, nowe wyposażenie tego obiektu i mamy nadzieję, że właśnie w ten sposób zwiększymy atrakcyjność. Dodatkowo dzięki panu burmistrzowi zakupiliśmy leżaki plażowe, które będą do dyspozycji korzystających. Korzystający będą mogli wypożyczyć sobie na okres korzystania z obiektu właśnie taki leżak, który no, zwiększy komfort przebywania na naszym basenie.
Na kompleksie przy ulicy Sobieskiego znajduje się duży basen rekreacyjny, brodzik dla dzieci, boisko do siatkówki, mała gastronomia. Nad bezpieczeństwem kąpiących się czuwają ratownicy.